Siemaneczko, widzowie, w dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w Kart Ride Around Nothing. <clears throat> Zobaczymy, czy przejdziemy tą grę na tym odcinku. Mi się zdaje, że nie. Bo jednak przejście tej gry trochę trwa. Ale cóż, może jakiś cud się wydarzy, może coś, nie wiem. Może zostawicie łapkę w górę, może zostawicie subskrypcję, może wpadniecie na mój serwer Discord <clears throat> oraz pana WojtiEdit. To może coś się tam poszczęści, może nikt nie będzie chciał nas wysadzić. No cóż, zobaczymy. Więc przypominam wam, abyście zostawili lajka, abyście zostawili subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żeby wam przychodziły cały czas powiadomienia o najnowszych filmach. No i wpadajcie na serwery Discord. No a cóż, my tutaj... Ja nie mogę. Właśnie widzicie? Widzicie, jaki cud się wydarzył? Wiesz dlaczego, widzu? Bo zostawiłeś łapkę w górę. To dlatego się to wydarzyło. Dlatego nie wybuchliśmy, widzisz? Ja ci mówiłem, żebyś zostawił łapkę w górę. No i co widzisz? Widzisz. Nie no, ja się żartuję. Ja wiem o tym, że ty nie zostawiłeś łapki w górę, widzu, dobra? Ale teraz już słuchaj. Już teraz zostawiłeś łapkę w górę, no mam nadzieję. No. Widzu. Zostaw tą łapkę w górę. Bo widzisz, jakie tutaj się rzeczy magiczne dzieją. No. A więc tak, widzicie, jakiś, nie wiem, Harry Potter się tutaj pojawił i mi zniknęło mojego karta. Nie wiem dlaczego, ale tak to się stało. No cóż, no nie, no jeszcze, że nie może jechać, to jeszcze mnie chce ten... Jeszcze zniszczyć, nie no, naprawdę. Są jakieś naprawdę. Oni mają IQ na poziomie, nie wiem. Czekaj, bo on zaraz wybuchnie. O, idealnie! Widzisz, widzu? Ale ja wiem o tym, że ty nie zostawiłeś tej łapki w górę, ale się na coś umawialiśmy, prawda? Żebyś zostawił tą łapkę w górę, prawda? No, już. Zostawiona? Mam nadzieję. No cóż, druga próba. Zobaczymy, za którą próbą mi się uda dojechać tam, do checkpointa. Może za drugą próbą coś tam się uda, może mi samochód nie zniknie, może mnie tamten ptak nie wysadzi. To wszystko, jeżeli zostawicie subika z dzwoneczkiem, prawda? No. Dobra. Przechodzimy taki etap, co już tacy słabi gra...
I jednak ja też jestem słaby. Ty, patrzcie, jakie mocne gazy. Patrzcie, jaki mocny gaz. Wow. Dobra, ja nie będę taki chamski. Tak? Tak się bawimy? To dawaj. O, proszę bardzo. Tak my się właśnie będziemy bawić. Skoro tak, to tak. No dobra. Może tak być. To jest właśnie, widzicie, to są właśnie takie osoby, które po prostu w ogóle nie... W ogóle dla nich frajdą jest to, żeby innych wkurzać, prawda? Nie, no ja nie mogę, no po prostu... Ja zaraz wychodzę z tej gry. Zaraz wychodzę z tej gry. Nie, no jeszcze mi się zrespił czarny kart, no ja nie mogę. Dobra, szary kart, nie jest aż tak źle. Tak, tak, jest! Vamos! <laughs> Let's go. Dobra, udało się. Dobra, może tym razem przyjdzie... No dawaj, wjedź tam, wjedź w to. Dawaj, wjedź. No dobra, może być też tak. Ja nie mogę, on naprawdę nie może trafić w jednego karta. Bro. Or, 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 or. Brawo! Trafił! Trafił za 3. Jak Steph Curry. Nie, no on jest jakiś inny, naprawdę. Co to było? Co to było? A teraz... Nie, ej, nie zdążę, to ma tak sobie hamulce. Wszyscy zginą. <laughs> Widzicie, widzowie, wszyscy zginęliśmy. Nie no, dobra, w końcu mam ten swój, co nie ma tak słabych hamulców. Ale co tam się w ogóle wydarzyło? To ja nie wiem. <clears throat> Dobra. O, będzie boom. No i było boom. Widzicie, mówiłem, że będzie. Ale widzu, no weź, że tak znowu. Tak znowu, naprawdę. Weź, że już zostaw tą łapkę w górę. No jak już jesteś. No ile cię to kosztuje? To ci kosztuje 2 kliknięcia. Weź, no. Zrób to już. Zrób. Ja wiem o tym, że... No, dziękuję. A więc dobra. Może tym razem przejdziemy ten etap dla bambików, co już tacy gracze to tylko chcą wkurzać, raczej dalej nie będą chcieli jechać. Bo to jest zawsze najwięcej osób. No a dobra, chyba już przechodzimy ten pierwszy wstępny etap, chyba że nagle zniknie nam kart, bo Harry Potter nagle przyjdzie.
Panie montażysto, proszę zrobić w prawym dolnym rogu licznik prób. Zobaczymy, za którą próbą mi to wyjdzie. Dobra. I tutaj już jest łatwizna. Zaraz będzie... Dobra, o nie, jedzie tamten. Jak on będzie chciał mnie zestrzelić na pewno. On będzie chciał mnie zestrzelić, chyba że się tam gdzieś ten... Dobra, jeszcze będzie miał presję tego czerwonego... Jak to zawsze mówię, na to śmieciarka. Będzie miał presję tej czerwonej śmieciarki. Więc może jednak mnie nie dogoni. Dobra. Tutaj teraz trzeba szybko, to trzeba zrobić jak najszybciej, żeby on nie miał szans, żeby mnie dogonił. Czy on się tam... Czy on tam się już zatrzymał? Chyba się wykoleił. No, najwidoczniej tak. Ja się też zaraz wykoleję. No, wiedziałem. Za szybko jechałem. Ej, co tutaj się stało? Ja się dalej trzymam! Ja się dalej trzymam! Tak, dobra, trzeba teraz jakoś dobrze zrobić. No i nic z tego dobrze zrobionego. Niech ktoś pojedzie przede mną. Czemu tutaj jest tak wszystko tego... Wszędzie są te szare karty. Dobra, pojedziemy XL-em. Pojedziemy XL-kiem sobie tym razem. Tak dla odmiany, prawda? No nie, no naprawdę. No naprawdę, no <laughs> co tutaj się dzieje? Ja nie wiem. Jeżeli my, widzowie, w ogóle dojdziemy, ale ja nie chcę nic kupować. Jeżeli my w ogóle dojdziemy do połowy, to to już będzie... To już będzie osiągnięcie, prawda? Nie no. Nie no. Ja nie wytrzymiem. Czemu to w ogóle nie znika? Ja nie wiem. Ej, jest tu gdziekolwiek możliwość sobie zrespienia? O, jest. Jedno miejsce. Nie no, ja naprawdę nie! Ja robię zaraz jakiegoś rage quita tutaj, no nie no! A teraz full skupienie. Trzeba sobie pomyśleć o tym, że to się czasami chodzi w tych grach, żeby nas wkurzyć. Ale my dalej... Nie, no to już są jakieś jaja, naprawdę! Ej, nie! No nie, no to są już jakieś... Ta gra mnie nienawidzi.
Ta gra mnie nienawidzi. Naprawdę. Po prostu to jest jakieś chore. No co to tutaj było? I to tylko dlatego, że nie... Ja nie... To tylko dlatego, że nie zostawiłeś lajka. To tylko dlatego. Zostaw już tego lajka. Ja wiem o tym, że ty go dalej nie zostawiłeś. Ja nie mogę. No tutaj naprawdę... Ja zaraz idę na piechotę i nie wiem. A to się dalej nie zniszczy, co nie? A to się dalej nie zniszczy. Czy tutaj jest czymkolwiek możliwość pojechać? Tak się spytam, bo tak coś myślę powoli, że to się nigdy nie spełni. I patrz, ja teraz to zniszczę i mnie też wycha... O! Widzisz? To dlatego, że zostawiłeś łapkę w górę. Mówiłem. Zostaw łapkę w górę. Dobra, bardzo ważna ściana. Proszę nie strzelać. Coś mówiłeś? <laughs> Miałem słuchawki, wiesz, ja nie słyszałem. Nie, no ten jeszcze chce, będzie chciał mnie specjalnie wykolei. Lewandowski, tu, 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 Lamine Yamal, Rafinha, Pedri, Ferran Torres, Dani Olmo, Fermin Lopez, Gavi, vamos, Visca el Barça, Visca el Barça, Visca el Barça, Visca el Barça, Visca el Barça. No i to trzeba właśnie w fun zamieniać, to i trzeba być szczęśliwy, prawda? Tutaj, no po prostu nie można brać tego wszystkiego na poważnie. Tutaj po prostu trzeba się uśmiechać, trzeba być szczęśliwym, prawda? Nie można tak się wkurzać przy jakiejś grze komputerowej, bo to jest po prostu, nie jest takie okej. To nie jest okej, rozumiecie? To jest po to, żeby się wyluzować, prawda? Żeby sobie odpocząć po szkole, po pracy, prawda? A nie, żeby się po prostu... A nie, żeby... Poddaję się. Poddaję się. I wiecie, to ogólnie to nie jest tak, że cały świat jest przeciwko nam, co nie? My po prostu mamy taki dzień tym razem jest, prawda? Jutro będzie inny, prawda? No i tak to się wydarzy, prawda? No ja po prostu, tak to już musi być. Nie, no ja, nie, no to jest siwy ryb.
Nie, no ty chyba jesteś jakiś inny. Nie, no jeszcze sobie pojedzie tym. A get out. A, co tu się wydarzyło? Co to jest, jakiś most, czy co? Ej, ten Roblox mnie coraz bardziej przeraża. Ja nie wiem, ja... O, jak jeszcze... Kamikadze. Zrób kamikadze. No dawaj, rób kamikadze. No musisz zrobić kamikadze. Nie, nie robisz kamikadze? No to tak się było, tak zrobimy. I co teraz? Nie robisz kamikadze dalej. No zrób kamikadze. O, i chyba się zniszczy razem z tobą. Oj. Ale jak nie, to nie. To ja... O, kamikadze. <laughs> Widzicie? Tak to właśnie trzeba robić. Nie, no jak to się dzieje? No czemu to się cofnęło w czasie? Dobra, jeszcze jedna próba. Już ciekawe, ile ja tych prób zrobiłem. Panie montażyst... Nie, no! Uśmiechnij się. Jutro będzie lepiej. Następny odcinek z Fortnite'a. Dobra, już może być ten Fortnite, ale... Albo z Minecrafta. O, w Minecrafcie porobimy sobie, pobudujemy sobie coś. Będzie fajnie. Widzowie, na 5 lajków robimy odcinek z Minecrafta. Żartuję, zrobię go tak po prostu. Oczywiście. Zrobię go tak po prostu, bo w Minecrafcie chociaż nie jest nic takie wkurzające, prawda? A tutaj to już jednak jest coś innego, prawda? Tutaj to już jest po prostu... To już jest gra bez żadnej przyszłości. Nie wiem, dlaczego ja w to w ogóle gram. Może dlatego, że wszystko inne mi się laguje. A Roblox to jest taka gra, co akurat się nie laguje. Chciałem sobie dzisiaj nagrać Among Usa, co nie? Ale oczywiście włączam nagrywanie i nagle cały Among Us się zamienia w Mario Brosa. A potem wyłączam nagrywanie i Among Us wraca.
Właśnie tak jest. I gra, która się po prostu nie psuje, to po prostu jest Roblox, dlatego musiałem w to dzisiaj zagrać, akurat w to dla was nagrać. Ale po prostu się nie da. Okej. Przeszliśmy już taki etap, co byliśmy na nim już wiele razy. Nie no, a tam to dalej tam jest. Naprawdę? Dobra, będzie trzeba to wysadzić. Ale nie wiem jak. Czy zrobić kamikadze? No nie, jak zrobię kamikadze, to siebie też wysadzę. Wiecie co? Ja jednak zmieniam zdanie. Chyba najlepszą rzeczą, którą mogę teraz zrobić, to jest chyba po prostu wysadzenie siebie. Jeszcze jedna próba. Jak teraz mi się nie uda, to nie wiem. Jak teraz mi się, widzowie, nie uda, to za karę instaluję Valoranta i gram w tego Valoranta. Jak się gra w Valoranta? Nie wiem. Ale tak, tak po prostu będzie. Więc proszę, żebym teraz przeszedł do tego checkpointa, chociaż pierwszego. Nie! Mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek, widzowie. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, aby zostawić subika, żeby wpadać na serwery Discord, które są podane oczywiście w opisie, żeby wejść na kanał WojtiEdit. No i co? No i następny odcinek z Valoranta, to ja robię ze swoim życiem. Adios!